Najbliższy weekend w Lubomierzu stać będzie pod znakiem filmowym, ale i nie tylko w Lubomierzu, bo rozpocznie się dwudziesty ósmy Ogólnopolski Festiwal Filmów Komediowych, a moim Państwa gościem jest dyrektor Lubomierskiego Centrum Kultury Bartosz Kuświk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, co Lubomierz ma takiego w sobie, że rozkochał nie tylko Sylwestra Chęcińskiego?
Chyba każdy, kto odwiedził miasto Kargula i Pawlaka, czyli Lubomierz, widział tą piękną architekturę, która przyciąga jak magnes filmowców, którzy odwiedzają systematycznie nasze małe miasteczko, nasze piękne małe miasteczka, więc architektura Lubomierza, chyba mieszkańcy, którzy już też są przyzwyczajeni do tego, że stają się na kilka dni, czasami kilkanaście dni statystami. O tym, że bardzo często gościmy ekipy filmowe, może świadczyć fakt, że kilka dni temu gościła u nas Małgorzata Szumowska i Michał Englert, którzy kręcili swój najnowszy film, więc filmowcy Lubomierz odwiedzają często.
I chyba nie tylko polscy filmowcy, prawda?
Tak, to była pierwsza produkcja, która, y, pierwsza produkcja hollywoodzka, która, może nie hollywoodzka, z aktorami, że tak powiem, wywodzącymi się z Hollywood, którzy pojawili się w Lubomierzu, ale również w poprzednich latach gościliśmy ekipy zagraniczne.
A Lubomierz y, ze swoją filmową historią zachwyca, miejsce w ogóle, Pogórze Izerskie zachwyca, ale jak już jesteśmy w tym mieście, to warto zajrzeć do Muzeum Kargula i Pawlaka, bo wy tam nazbieraliście wiele różnych ciekawych eksponatów. Co tam znajdziemy?
Muzeum Kargula i Pawlaka, które już obchodzi w tym roku trzydziestolecie swojej działalności, także trzy dekady pojawiają się tam turyści. W muzeum zostały zlokalizowane rekwizyty i, i, i przedmioty, które brały udział przy realizacji samych swoich Niemamocnych Kochaj albo Rzuć. Te pamiątki, y, które gdzieś tam mieszkańcy gromadzili.
Granat jest?
Jest granat ze świątecznego ubrania, jest zamek, z którego, jest karabin, z którego zamek wylata, jest rower po niemiecki, który Witia przehandlował yy, za kota, więc te pamiątki można tam znaleźć, ale z racji tego, że muzeum naprawdę cieszy się bardzo dużym powodzeniem, na wiosnę zostały oddane do użytku dwie nowe wystawy. Pierwsza to twa- filmowe twarze samych swoich, gdzie można obejrzeć portrety wszystkich aktorów, którzy pojawili się w pierwszej części. Druga sala z racji dziewięćdziesiątej piątej rocznicy urodzin Sylwestra Chęcińskiego i Andrzeja Mularczyka, czyli twórców, scenarzysty i reżysera filmu. Ta sala również została otwarta, a dosłownie na koniec czerwca w naszych pięknych ogrodach można oglądać wystawę Sami Swoi, ale sami swoi nasi, lubomierscy z terenu miasta i gminy Lubomierza, ci, którzy po czterdziestym piątym właśnie pojawili się na tych ziemiach.
No właśnie, bo to muzeum to nie tylko świetne miejsce dla miłośników kina czy dla turystów, to także miejsce, które gromadzi społeczność lokalną i które ją bardzo mocno wspiera.
I to właśnie przykładem może być ta wystawa Sami Swoi, wystawa fotografii mieszkańców gminy.
Mieszkańców miasta i gminy Lubomierz, dokładnie tak, żyjących, którzy są jeszcze wśród nas i którzy, podobnie jak Kargul z Pawlakiem, któregoś dnia musieli opuścić swój, swój rodzinny dom i przejechać tutaj na ziemię odzyskane.
I tutaj znaleźli swój dom, a co ciekawe, to oddolna inicjatywa mieszkańców, którzy są napływowi.
To prawda, jest to niesamowite. Pojawiła się grupa mieszkańców, grupa pasjonatów, regionalistów, którzy w taki właśnie sposób chcieli troszeczkę zachować od, yy, właśnie od zapomnienia te osoby, te, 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 te nazwiska, które są wśród nas, które funkcjonują w naszej lubomierskiej społeczności, a tak jak mówię, którzy są tutaj przesiedleńcami.
Ale wróćmy teraz do samych swoich filmowych. Festiwal trzydniowy. Zaczynamy w piątek, w sobotę będzie się działo wiele, w niedzielę jeszcze więcej. Panie dyrektorze, piątek preludium. Czym zaczynacie?
Inaugurujemy tegoroczny festiwal wernisażem wystawy autorstwa Tomasza Brody, ilustracji do filmu Rękopis znaleziony w Saragossie w reżyserii Wojciecha Jerzego Hasa. Jak dobrze wiemy, tego, tegoroczny rok, rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem między innymi właśnie jednym z patronów jest reżyser Wojciech Jerzy Has, więc nawiązujemy do, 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 do Hasa wystawą ilustracji y, autorstwa Tomasza Brody, y, wybitnego polskiego plastyka związanego z, między innymi z Akademią Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Y, pan Tomasz Broda będzie naszym gościem, więc będzie można y, tą wystawę obejrzeć, a następnie no, doskonała zabawa, bo tradycją festiwalu jest to, że rozpoczynamy. W poprzednich latach była to swojska zabawa pod kasztanami, a w tym roku zmieniamy to na wakacyjne party pod kasztanami do późnych godzin nocnych.
Ale miejsce to samo pozostaje i dobra zabawa. No ale będą też filmy, bo festiwal wraca do filmowych korzeni i tych filmów ile zobaczymy w tym roku?
Tak, yy, nazwa festiwalu zobowiązuje, Ogólnopolski Festiwal Filmów Komediowych, a więc oczywiście konkurs yy, o nasze festiwalowe nagrody. Przypomnę, że jest to złoty, srebrny i brązowy granat. Jury, które będzie oceniało komedie, które powstały w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym piątym. Jury w składzie, przewodniczącą jury będzie pani Maria Dufek-Bartoszewska. W jury również będzie pracował Patryk Schwichtenberg i Lech Moliński. Będą oglądać właśnie te polskie produkcje filmowe. Tutaj też zapraszamy festiwalową publiczność do naszego lubomirskiego Kina Raj. Codziennie, w piątek, w sobotę i w niedzielę będzie można oglądać bezpłatnie yy, polskie komedie. Oprócz
No dobrze, że pan to dodał, że nie tylko jury będzie oglądało te filmy.
Tak, dokładnie, to jest dla wszystkich. Z racji tego, że mamy doskonałą współpracę z Pomorską Fundacją Filmo-, Pomorską Fundacją Filmową, która jest organizatorem takiego wydarzenia najbardziej chyba prestiżowego festiwalu w Polsce, jakim jest Festiwal Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Również zaprosimy publiczność do obejrzenia filmów komediowych, komedii, które na przestrzeni lat zostały nagrodzone y, gdyńskimi lwami, z racji tego, że festiwal w tym roku obchodzi jubileusz pięćdziesięciolecia.
Czyli będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Będziemy świętowali jubileusz gdyński w Lubomierzu.
Czyli trochę morza w górach.
Tak.
Panie dyrektorze, ale to piątek, a w sobotę zacznie się dziać. Będą gwiazdy, przyjadą wreszcie. Kto przyjedzie na festiwal, bo my zawsze czekamy na te nazwiska.
No tak.
Proszę wymieniać.
Wszyscy czekają tak na, na, na te nazwiska, na kogo będziemy gościć. Powiem tak, no myślę, że plejada polskich aktorów, reżyserów będą z nami między innymi Maria Pakulnis, Małgorzata Potocka, Renata Dancewicz, reżyser Radosław Piwowarski, Patryk Szwichtenberg, Rafał Cieszyński, Mateusz Kościukiewicz, Małgorzata Szumowska. No mógłbym jeszcze wymieniać dalej, ale jeszcze trzymamy troszeczkę w niepewności. Mam nadzieję, że jeszcze będzie, będzie kilka niespodzianek. Przyjedzie do nas Bogdan Koca, który pojawi się w Lubomierzu po raz pierwszy, yy, znany z trzeciej części Samych Swoich, czyli z Kochaj albo Rzuć, który wcielił się w rolę Septembera Juniora.
O! A jeleniogórskiej publiczności znany jako dyrektor teatru imienia Cypriana Kamila Norwida.
Dokładnie tak, wieloletni dyrektor Jeleniogórskiego Teatru, także pan Bogdan będzie, będzie, będzie z nami. Ale oprócz tego oczywiście nasz zaułek filmowy, w którym nasi goście odsłaniają tablice ze swoimi nazwiskami. Tych tablic jest blisko sto pięćdziesiąt w tej chwili. Pojawią się nowe tablice, zarówno w sobie.
Zmieścicie jeszcze trochę?
Jeszcze jest kawałek, kawałek ściany, tam możemy, możemy jeszcze właśnie kilka tablic zmieścić, więc będziemy te tablice odsłaniać. Z racji tego, że jesteśmy na festiwalu filmowym, film to również muzyka, więc bardzo serdecznie zapraszam na wyjątkowy koncert, który odbędzie się w naszym lubomierskim kościele w sobotę o godzinie dziewiętnastej. Koncert muzyki filmowej i rozrywkowej w wykonaniu Orkiestry Zakładów Górniczych Polkowice-Sieroszowice pod batutą Romana Bety wraz z solistami, więc ten koncert na pewno będzie, będzie, takim, będzie taką wisienką na torcie.
To dziać się będzie wiele.
A następnie ceremonia otwarcia, czyli rozpoczynamy jak zawsze tak, naszą paradą komediantów, w której przejdą nasi goście i, i nasi przyjaciele, którzy, którzy, którzy są z nami od lat przy festiwalu.
Pochodem.
Ceremonia otwarcia i tutaj też pojawią się granaty, tym razem kryształowe granaty, które wręczymy za całokształt twórczości naszym gościom.
Możemy już zdradzić komu, czy nie?
Tak, możemy, możemy zdradzić. W tym roku kryształowe granaty odbierze Maria Pakulnis, Małgorzata Potocka i Radosław Piwowarski. Te trzy osoby nagrodzimy za ten cały piękny dorobek w polską kinematografię właśnie kryształowymi granatami. A na finał myślę, że będziemy się dobrze bawić, bo zagra i zatrąbi zespół Kombi Łosowski.
Wow, będzie się działo, ale co ważne, jeszcze wrócę do tych ym, znanych postaci e, z telewizora, tak bym to nazwała, to ważne jest to, że oni nie są tylko przez chwilę i nie, nie będą w cudzysłowie gwiazdorzyć. Oni po prostu będą gośćmi festiwalu i jak się człowiek dobrze rozejrzy, to może pod chmurką pod parasolem spotka właśnie swojego idola.
Lubomierski Festiwal różni się od innych i to jest taka nasza marka, że on jest taki swojski, sielski. To też mówią sami aktorzy odwiedzający Lubomierz, że u was to jest tak swojsko, u was nie ma czerwonych dywanów, u was nie ma ścianek, na których my musimy pozować, nie ma jakichś briefingów prasowych. Każdy się czuje jak taki sam swój. I tak będzie również w tym roku, będzie mm, takie miejsce, jakim będzie domek autografów, gdzie będzie można podejść do naszych gości, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie, porozmawiać, y, zdobyć autograf, ale też będą spotkania na scenie, gdzie nasi goście będą y, przy udziale Marcina Michrowskiego, dziennikarza, y, przepytywani, odpytywani i też myślę, będzie to, będzie to bardzo ciekawe.
Ważne jest jeszcze w tym festiwalu to, że okazuje się, że jest to też powrót e, trochę sentymentalny dla wielu osób, bo zdarza się tak, że niespodziewanie odwraca się pewna pani i mówi, a ja tu byłam statystką i pamiętam na przykład, jak Wicia jechał na tym koniu. I, i te historie są naprawdę bardzo wzruszające, bo um, nie tylko trylogia um, Chęcińskiego tutaj um, oczywiście naj, największy wpływ ma, ale to, że byli ci aktorzy, są i te, te, te filmowe korzenie, można powiedzieć, tak bardzo wrosły w miasto, no to ludzie się z tym utożsamiają i mówią, nasi, twoi.
W Lubomierzu powstało tak, do dzisiaj piętnaście filmów. Więc to naprawdę jest spory, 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 spory odsetek, patrząc na, na małe miasteczko, ale to, co pani mówi, jeżeli chodzi o nazwiska, o osoby, o gości festiwalu, wystarczy właśnie odwiedzić nasz zaułek filmowy i zobaczyć, jakie tam są tablice, jakich mieliśmy naprawdę znamienitych gości, których już niestety z wielu z nich nie ma wśród nas. Zostały w zostali w naszej pamięci, zostały wspomnienia, zostały opowieści, więc to też w czasie festiwalu do tego też wracamy, wspominamy tych, których nie ma już wśród nas. Niedziela też będzie, myślę, takim mm, dobrym dniem, ażeby odwiedzić Lubomierz, bo tak jak mówiłem, piątek nie zwalniamy tempa, piątek, sobota, niedziela.
Nie zwalniamy tempa.
W niedzielę między innymi też taka sztandarowa yy, rzecz na naszej scenie, jakim jest, jaką jest turniej Swojacy kontra filmowcy, gdzie, gdzie zawsze są przygotowane przez organizatorów takie dosyć, powiem, widowiskowe konkurencje, w których można zobaczyć aktorów, można zobaczyć organizatorów.
Strach się bać. Co przygotowaliście?
Nie mogę zdradzić, ponieważ nie mogę zdradzić, ponieważ nie będziemy dawać forum, forów żadnych tutaj drużynom, które biorą udział.
Ojej.
Powiem tylko, że walczymy w tym roku o rower poniemiecki, który Witia przehandlował na kota. To jest nagroda naszego, naszego, yy, naszego właśnie turnieju. Oprócz tego w niedzielę będzie można usłyszeć yy, um, piosenki znanych, lubianych polskich seriali i, i, i filmów, to też na naszej scenie. A festiwal zakończymy, myślę, że dwie dobre, dwie muzyczne gwiazdy. Na początek yy, Będzie to pier-, pierwsza, pierwsza gwiazda Wiktor Dyduła z zespołem, a na finał, po raz pierwszy chyba na Lubomierskim Festiwalu, gwiazda muzyczna zagraniczna Denzel.
Czyli muzycznie kończycie, ale festiwal ym, filmowy w Lubomierzu w tym roku ma także imprezy towarzyszące, niekoniecznie sto procent związane z filmem. Co to będzie i dlaczego postanowiliście włączyć te imprezy właśnie w festiwal?
Tak, festiwal zawsze ma kilka takich nurtów. Wiadomo, nurt filmowy jest tym najważniejszym, głównym, w którym, którym, dla którego festiwal w ogóle jest organizowany. Oprócz tego ten, ta część muzyczna na, na, na lubomierskim rynku, ale w tym roku mamy kilka faktycznie wydarzeń towarzyszących. Pierwsze wydarzenie odbędzie się już w najbliższą sobotę. Będzie to dzień otwarty naszego młyna, który znajduje się w Wojciechowie. Jest to piękny, zabytkowy obiekt, który od kilku lat przechodził efekt renowacji. Dzisiaj wygląda pięknie, rewelacyjnie. Jak tam wchodzę, to mam wrażenie, że ten młyn za chwilę ruszy i wszystkie maszyny, wszystko będzie działało i pojawią się worki z mąką. Więc w sobotę zapraszam bardzo serdecznie do Wojciechowa. Przez cały dzień różnego rodzaju spotkania, rozmowy, debaty na temat historii, na temat regionu, ale też na temat renowacji właśnie zabytkowych.
Właściciela będzie można spotkać?
Będzie oczywiście pan Jacek, właściciel młyna, który bardzo serdecznie myślę, że wszystkich przyjmie i wszystkich ugości. To w sobotę. W niedzielę kolejne, kolejne wydarzenie, tak, kolejne wydarzenie towarzyszące, Bitwa Regionów, wydarzenie myślę, że doskonale znane kołom gospodyń wiejskich, ponieważ jest im to wydarzenie dedykowane, a więc Bitwa Regionów, na które przyjeżdżają koła gospodyń wiejskich, w naszym przypadku z terenu tutaj dawnego województwa jeleniogórskiego.
Dalej coś dla ciała.
Panie przygotowują swoją popisową potrawę, specjalnie powołane jury będzie próbowało, smakowało, będzie czternaście kół gospodyń wiejskich, a więc będzie w czym wybierać. Bo oprócz tej, tej dania takiego popisowego, również panie przygotowują swoje, y, swoje potrawy, którymi się szczycą, którymi będą oczywiście, y, których będzie można spróbować na naszym wydarzeniu.
No właśnie, bo już myślałam, że znów tylko dla jury, a tu jednak każdy może przyjść i spróbować.
Tak, nie dla wszystkich. Oczywiście. Od godziny czternastej zapraszamy bardzo serdecznie na tą Bitwę Regionów. No i trzecie wydarzenie towarzyszące dla wszystkich miłośników Kresów, bo nie da się odciąć samych swoich od historii związanej z Kresami drugiej Rzeczypospolitej. Gościć będziemy pana profesora Stanisława Sławomira Nicieję, wybitnego fachowca, wybitnego uczonego, jeżeli chodzi o tematy związane z Kresami, autora z licznych publikacji, między innymi wielotomowej Kresowej Atlantydy. I pan profesor Stanisław Sławomir Nicieja odpowie na pytanie, skąd się wzięli sami swoi.
No właśnie, skąd się wzięli sami swoi?
Skąd się wzięli sami swoi, dowiemy się w najbliższą niedzielę.
<laughs>
Myślę, że to też nie będziemy tutaj zdradzać yy, wszystkich yy, szczegółów. Historia samych swoich jest prawdziwa. To jest piękne, dlatego ten film jest tak autentyczny, dlatego my ten film tak kochamy, często do niego wracamy, ponieważ tam są pokazane prawdziwe losy polskich rodzin, którzy po roku czterdziestym piątym musieli opuścić yy, Kresy i musieli tutaj przyjechać na ziemię odzyskane, prawdziwie oddane. Jak jak mawiał reżyser, Historia w ogóle nie jest komediowa, bo kiedy patrzymy na losy tych ludzi, którzy zostali przedstawieni w filmie, to nie są historie wesołe, radosne, a jednak mistrzostwo reżysera i aktorów polegało na tym, że w taki sposób zostali ukazani, że my to możemy oglądać wielokrotnie i z tego po prostu się i dobrze się przy tym bawić.
Lekkie, łatwe i przyjemne. Panie dyrektorze, czy ta trylogia się nie starzeje?
Chyba się nie starzeje, ponieważ może, mo, może o tym, że się nie starzeje, może świadczyć liczba osób, które odwiedzają nasze muzeum. Nie ma dnia, żeby się nie pojawiało kilkadziesiąt osób, a są takie dni i takie weekendy, że jest kilkaset muzeum.
I to całe rodziny przychodzą.
Tak, to są, to są grupy wielopokoleniowe, które przychodzą, opowiadają i co piękne, zawsze mają uśmiech na twarzy, kiedy patrzą na poszczególne nasze rekwizyty zgromadzone w muzeum. Wtedy wracają te sceny, które pamiętne, które były realizowane w Lubomierzu i nie tylko, przypominają sobie Kargula i Pawlaka. No więc film jest ponadczasowy.
No dobrze, to nie mogłabym nie zapytać, y, ulubiona postać y, z trylogii to kto to jest dla pana?
Dla mnie ulubioną postacią, chyba jak dla wielu z nas, jest postać Kaś...
Proszę się dobrze zastanowić.
tak, Kazimierza Pawlaka, tak pięknie odegranego przez Wacława Kowalskiego, który po prostu jak dla mnie jest tam najlepszym, najlepszym, najlepszym bohaterem, najlepszym aktorem, który po prostu, jak to się mówi w języku filmowym, dźwignął ten film, i, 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 ale oczywiście pozostali również, to, to, to jest plejada, plejada polskich aktorów, którzy wtedy yy,
<laughs> Ulubiony cytat, panie dyrektorze.
sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
A jak już ta sprawiedliwość będzie po naszej stronie, drodzy państwo, to trzeba przyjechać do Lubomierza, bo sami swoi to po prostu my. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję.